Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony DuckOnTheMoon i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Metro Exodus DLC The Two Colonels. Słuchajcie kochani, ja wszystko tutaj wziąłem, co mogłem, tak naprawdę całą amunicję, na maksa się tu ulepszyłem. To oczywiście tutaj mogę, o, tutaj mam, patrzcie, całą amunicję. Wiecie, ja wziąłem, nie wziąłem wszystkiego co najlepsze, dobra, bo mi się cofnęło i dlatego, dobra. Okej, to zrobimy tak, że sobie jeszcze raz szybko weźmiemy tutaj, o, cyk, cyk, tu najlepsza, tak jest. Zamknięty celownik, jak chcę zwykły, laser podczerwieni, laser zielony, cyk, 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 dobra. Teraz mamy wszystko, kochani, także tu nie możemy stworzyć, tu nie możemy stworzyć, tu nie możemy stworzyć. Słuchajcie, lecimy. Amunicję całą chyba wziąłem, jaką mogę, przynajmniej taką mam nadzieję. Idziemy przed siebie. Buntownicy nas zaatakowali, ponieważ no nie ma już zielonego środka. Mamy tylko apteczki, nie mamy niczego innego. Aha, tu już chyba...
И остави нас,
Wy jeszcze żyjecie? Dobra, to nie są buntownicy, dobrze wiedzieć w takim razie. Ale tam już jeden ginie.
но избави нас от лукавого.
O, się modlą, tutaj trop, zajebiście. Panie pułkowniku, no dzień dobry, dzień dobry. Raport ze śledztwa do śledczy Departamentu Specjalnego Spekkomu J.I. Pieriepleczik. No, dziwne. Nawet pobieżne oględziny zwłok wykazały typowe symptomy choroby popromiennej średniego stopnia. Krwotoki, a atroficzne zmiany skóry i błon śluzowych, utratę włosów i tak dalej. Sądząc po stopniu nasilenia objawów, przestali brać leki ochronne ponad miesiąc temu. Trudno jednak powiedzieć coś więcej, musiałbym wiedzieć, w których stacjach przebywali w tym okresie najczęściej. Uważam, że przeprowadzenie autopsji jest zbędne, biorąc pod uwagę braki w personelu. Szef działu medycznego AW Bondar, okej. No faktycznie trochę bez sensu chyba to brać, skoro... O, siema mordeczko.
Слав, я знаю, тебе деваться было некуда. И если бы я тогда не сказал ничего, они бы не поверили, что все нашли.
Кто старое помянет? Ни у меня, ни у тебя выбора не было, Петрович. Тебе тоже удачи. Увидимся на поезде.
Спасибо.
No właśnie, do zobaczenia mordeczko. Miło było, dobra, siema. A czyli wy też tu się szykujecie, no dobra, okej. To jeszcze raz mogę sobie coś zrobić, no ale nie, no wszystko mam, dobrze pana widzieć. No, was też, powiedzmy. Przesuń dupę, oho. Halo, dzień dobry kolego. Tej buntownicy zabici zajebiście. Co tam? Coś mi powiesz ciekawego? Nie, a, bo myślałem, że to jest ten nasz kolega. A widocznie nie.
Ну что стоите? Вперед на позиции!
Jest!
No dobra, dalej. Idźcie do obrony. Oho. Biegniemy, chłopaki. Chowaj, spekkom i w ogóle. Latarka. Ej, jak się latarkę włączało, ty? Bo chyba, że nie mam. O! Gdzie są cywile, gdzie są wrogowie, ty? Ja ich w ogóle nie widzę. Tu mamy apteczki. O, dobra, tu mamy max wszystkiego chyba. O! O, o kurwa. Ole dupło, ty. Oho, nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Nie, nie jest dobrze, a nawet jest bardzo źle, bym powiedział. Cholera. O, dobra, strzelamy do nich. Czekajcie, muszę sobie przyciszyć troszkę. O, widzę go. O, dobra, padł. Dobra, na maksa wszystko. Pięknie. Co, idziemy dalej? Czy co robimy? Chyba idziemy dalej. Ognia! O! Dobra, jeden padł. O, dobra. Kolejny.
Чисто. Идем дальше.
O, to był nasz. Oj. Niestety padł, ale trudno. Okej, ruszamy dalej. Gdzie ruszamy dalej?
Значит так. Саперов перебили, но заряд уже заложен.
Okej.
Наша задача добраться до детонатора и рвануть.
Dobra, no to idziemy w takim razie.
Лейтенант, я сейчас к взрыв машинки, а вы прикройте.
Есть!
Dobra, otwieraj mi te drzwi i lecimy. <coughs> Kurde, dobra. Mamy zapis. Mamy zapis, ale nie mamy cholera żadnej latarki. To mi się bardzo nie podoba. Dobra. Chillujemy się. Ej, czekajcie chwilę. Opcje, sterowanie, klawiatura, ekwipunek, zapalniczka, lornetka. Lornetkę na B ja zmieniłem? Już jestem niedojebany, ale i tak nie działa. No dobra, to wali co. Bo tu mamy amunicję, od razu sobie weźmiemy. Zajebiście. Tutaj widzę, że to jest typowa nawalanka i tutaj będzie dużo amunicji, także nie ma co się martwić. O kurwa! Dupo znowu. A, czyli tu będzie obrona. Obrona Częstochowy normalnie. O! Dobra, od razu bierzemy amunicję. Gdzie są chłopacy? Tu jest jeden. O! Ale dupło. Oho, nie jest dobrze. Jest nas coraz mniej.
Мы прикрываем! Давайте!
Товарищ полковник, мы их долго не удержим!
Aha, muszę iść, dobra, biegnę! Biegnę! Szybko!
Товарищ полковник, давайте!
Gdzie jest detonator? Gdzie jest detonator? Nie widzę detonatora. Jest! Mamy to! Dobra. Klikamy ten detonator. To co teraz? Chyba tak. O kurwa, ale dupo, o chuj. O! Oła, to się nas pizgło. O cholera. Wszyscy nie żyją. Ci spaleni, ci rozstrzelani. Cholera. O kurde. Jaka tu jest, o Jezus. Tyle ludzi nie żyje. To jest jeden zielony środek. Cholera. Czemu ja czuję, że ten generał i tak nas cholera zdradzi?
Штаб!
O!
Хлебников на связи.
Штаб слушает.
Один заряд не сработал.
Черт. Отходите на Сибирскую и держитесь там. Больше надеяться не на кого.
Есть держаться. Конец связи.
Mordeczko, żyjesz? Halo?
Товарищ полковник, они взорвали ворота!
A. O cholera. O, czyli ty nie żyjesz, no dobra. A to są źli. Ugh. Ugh. Dobra, mamy.
Товарищ полковник!
Biegnę, biegnę, jestem mordeczko, łap mnie. Ugh. Zajebiście, dobra. Oj, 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 oj. O, apteczka jakaś tu była chyba. Pusty bak ma chłopak, no dobra. <gasps> O nie! O, w dupę. O, ładnie tu się dzieje. W ogóle nie widzę, w kogo strzelają, nie? Dobra, widzę. Dobra, gdzie są kolejni? Aaaa!
Już? Chyba padł, dobra. Do drugiej linii, no dobra, to się cofamy do drugiej linii. Gdzie jest druga linia? Tu jest druga linia.
Откуда их столько лезет?
Ej, co z tym w sumie jest? No może się zebrały wszystkie brudne stacje, nie wiemy tego, nie?
Держимся тут! До последнего!
Aha.
Подкреплений не будет! Или мы их, или они нас!
O, wszyscy zginiemy, niestety. Tyle, że granatów nie mamy w sumie żadnych. Dobra. Ej, dobra, tu jest amunicja w razie co. Także spoko. O, dawajcie, chłopaki. Robimy to za naszą stację. Dla naszej stacji. Chłop jest jakiś ulepszony, kurwa. O nie! To jest miotacz ognia! O, w dupę. Dobra, ale... Chyba padła... Hełm upadł. Hełm upadł. Albo nie padł? Ole dupo, znowu. O nie! Padłem, o chuj. Czy ja miałem paść, czy nie miałem paść? To wygląda, jakbym miał paść. Dobra, miałem paść, okej. Czyli w dupę ze wszystkim. Era. O Boż, buntownicy dobijają naszych. Uciekaj, Chlebnikow. Uciekaj, Chlebnikow. Nie, kurwa, Chlebnikow zginie. To się na pewno zginie, ale szkoda, że w ten sposób, nie? Nie. Zostaw mnie. O! O! Posiłki! Zajebiście! Mamy to! Dobrze, chłopaki, walić ich!
Идти можете?
A, tak se.
Происходит?
O kurwa.
Сволочи!
No nie gadaj, że oni użyli gazu. O chuj.
Держитесь, товарищ полковник! Надо доложить генералу.
No i co się stanie teraz? Dobra, ten chyba zginie. Zresztą my też ledwo się trzymamy. O cholera.
Товарищ генерал, на стан!
Nie! Tam, ej, tam były beczki u góry. Też gazu. Nie. <gasps> Nie!
Операция закончена. Исполнители устранены. Готов к эвакуации.
Ах ты сволочь!
Ale chuj.
Что значит уехал? Без меня?
O, tak nie ma ci gnoju, ty.
Что происходит?
Co za gnoj.
Обеспечение эвакуации.
Эвакуация? Бойцы, гражданские, ты же их всех убил! Кого теперь эвакуировать?
Слав, зеленки осталось только на командование, понимаешь? Остальные обречены.
Ale chuj.
Агас, просто чтобы быстрее, понимаешь?
И ты знал, знал с самого начала, знал и молчал, сука!
Dobrze, wal go. Wal go na...
А у меня что, был выбор?
Oczywiście, że miałeś.
Да и какая теперь разница, они уехали.
Ale mnie wkurzył.
Вот только меня они бросили зря.
A to chuj.
Петров! Петров! Они уехали, без нас. Серегу мне дай, быстро!
Uuu, czyli wystawili go.
Как? Погиб?
A.
Серега. Сын.
No i co, widzisz?
Значит так, Петров, в большом сейфе РПГ. Бери и бегом на старую развилку, там перехватишь, понял?
Ha.
Выполнять!
A to... Kurwa i wszyscy zginą.
Что теперь?
Ха, что хочешь. А я все сделал.
Lub co chcesz? Dobra, to bardzo chętnie cię zabiję, wiesz?
Прощай, Слава.
<gasps> O kurwa. O tego to ja się nie spodziewałem. Oj chuj. Straciliśmy przytomność, czy już nie żyjemy? Ale w ogóle jaki gnój, jakie świństwo tej. Czy to jest nasz syn? Jest! Mordeczko, tutaj!
Папа? Папа! Дядя Толя? Он что, себя убил? Почему?
Не смотри туда.
Прости, что я приказ нарушил. На станции стреляли. Много. Потом затихло, а тебя все нет. Я боялся, что случилось что-то. Пошел тебя искать.
Слушай, я тебе утром рассказывал. Кому можно знать правду, а кому нет. Забудь. Не нам такое решать. Если тебя обманывают, то точно не ради твоего блага.
Dobrze, że chociaż w ostatnich chwilach mu powiedział.
Вот поэтому он и умер.
O właśnie.
Понимаю, папа.
Молодец. А теперь идем домой.
On już nie wróci do domu. No bo wróci, ale tylko na chwilę.
Czasy obecne.
Кирилл, это Мельник. Я у входа в бункер.
Понял вас, полковник. Там связи не будет, так что будьте осторожны.
Спасибо, Кирилл. Конец связи.
O! My gramy teraz jako młynarz? Zajebiście.
Сосна и Ольха, ответь.
Miesiąc wcześniej. A nie!
Ольха, Сосна на связи. Прием.
I przeżyliśmy!
Передай. Я захожу в бункер. Пока я там, связи не будет. Сколько пробуду внутри, не знаю. Когда следующий сеанс?
Полдень, товарищ полковник.
Аккумуляторы?
Держу заряженным.
Дверь?
Запер. Печенку ем. Слизь сжигаю. На грязной станции не хожу. Пап, ты мне натурально шпаргалку оставил. Я с нее читаю.
Dobry jest młody.
Читай, читай. Повторение — мать учения. Все, Сосна. Конец связи.
Понял вас, Ольха. Конец связи.
Сосна, ответьте, прием.
Сосна на связи. Прием.
Я очень люблю тебя, сын.
O.
А я тебя, пап.
И печенку чтоб ел.
A. <laughs>
Обязательно, понял? Конец связи.
Czyli to tutaj Chlebnikow zakończył swoją historię życia. Udziel wsparcia Kiryłowi w rozdziale The Two Colonels. Kiryłowi? A. No dostałem osiągnięcie, no ale zastanawiam się, czy moglibyśmy mu nie udzielić wsparcia jakiegoś? I wątpię, ale nie wiem. O kurde. Mamy tylko to. A, znowu mamy tylko to. Dobra, okej. Tanka jakaś. Dziennik Stalkera 1. Pułkownikowi odbiło. Chcę, żebyśmy wrócili do centrum łączności i znaleźli więcej map, żeby ci z kwatery głównej mogli zgrywać ważniaków. Nikogo nie interesuje, że po drodze złapiemy pewnie kilka śmiertelnych dawek promieniowania. Ten bunkier nie wróży nic dobrego. Chłopaki nazywają go kotłem, bo promieniowanie może dosłownie ugotować ci łeb. No i jeszcze mutanty. Większość z nich to nic strasznego, ale widziano tu ślepe giganty. Pewnie dlatego kilka grup zginęło bez śladu. Pieprzyć to miejsce. Misję też. Przynajmniej dają nam za to zielony środek, a w tych czasach to nie byle co. Okej.
Mamy tu jakiś ten.
Бойцы Оском, вам поручено совершенно секретное задание особой важности.
Mamy coś.
Найти в архиве Центра спутниковой связи карту района с приемлемым уровнем радиационного заражения. Исходя из косвенных данных, ясно, что особое внимание необходимо уделить поиску карт района озера Байкал. До сих пор наши усилия не достигли результата. Так что теперь ваша задача – добиться успеха во что бы то ни стало. Я не могу сообщить конечной цели поисков, но знайте, от результата зависит жизнь всех жителей метро. Эта запись самоуничтожится через 5 секунд. Удачи, бойцы!
O kurwa. To serio wybuchnie? No, nie wybuchło. Ale okej, ciekawe. Czyli czekajcie, bo my jesteśmy po buncie, nie rób hałasu. Czy my jesteśmy... O nie, to są te... O Boże, te gówna, które... A, w dupę. Czy my jesteśmy po buncie typowo, czy jeszcze miesiąc przed buntem? Bo szczerze to nie wiem, nie ogarniam. Ale dobra, kurde, ile tu szafek do otwarcia, ile amunicji, wszystkiego, części, nie części. Okej. Fajnie, tu jakieś sklepy w ogóle były, oho. Paliwko. Ale tutaj jest bardzo cicho i tak mi się nie podoba ta cisza. Promieniowanie wstęp wzbroniony. O! Coś się ruszało. Okej. Mogę iść tędy? Nie, mogę iść tędy. No dobra. Halo, jest tu ktoś? Chyba nie. Oho, tylko szczury. Tylko szczury. To nic takiego, Chlebnikow.
Перезапуск системы.
Restart systemu. No dobra, dobrze wiedzieć.
Всему персоналу немедленно покинуть комплекс. Всему персоналу немедленно покинуть комплекс. Внимание! Биологическая защита реактора
Oho. To skradnie ciało, zajebiście.
Немедленно покинуть комплекс.
Dobra. Dobra, dużo rzeczy. Amunicja, heal.
Всему персоналу немедленно покинуть комплекс.
Jeszcze wiadomo jakieś inne rzeczy.
Биологическая Реактора нарушена. Реактор.
Natychmiastowa ewakuacja placówki. No brzmi to dobrze, szkoda, że ja nie mogę się teraz ewakuować. A znowu zgasło światło, zajebiście. Tu jest dużo tych. Dużo części do broni, do amunicji, do wszystkiego.
Изоляция реактора нарушена.
Okej, czy to mogę otworzyć? Mogę, potwieram, oczywiście, że tak. Pyk, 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 zajebiście. Pięknie. No ile tu mamy surowców, ej. Ile ja mogę mieć tej amunicji? O cholera. Ładnie, ładnie. Grubo, grubo. O. Tu będzie do wybuchu. Będzie bum, bum, będzie można zrobić, także fajno. Mamy co? Tu mamy nic. Mamy jeszcze jakieś szafeczki, które oczywiście można otworzyć. Tu, tu, tu. Zajebiście. No ale wam powiem, że było cholera grubo w tej walce z buntownikami. Myślałem, że trochę dłużej sobie powalczymy, jak mamy 4, bo mało było takie właśnie nawalanki. Ale z drugiej strony to nie chodzi tutaj o strzelanie, tylko o tą historię, nie? Bądź co bądź. Dobra, odpalamy. Proszę otworzyć mi te wrota. Mhm.
Сбой резервного источника питания.
No i w dupę. Aha.
Перезапуск системы.
O kurwa.
Подготовка к перезапуску выполнена на 20%.
Dobra. Ała!
К перезапуску выполнена 40.
O, dobra, apteczka. O, są chyba za mną.
Подготовка к перезапуску на 60.
Dobra, tu ładnie dupo. Ładnie dupo. O, jeszcze tu jest kolega.
Подготовка к перезапуску выполнена на
Dobra. O, płoniesz! Dobra, zajebiście spłonął. O! Płoniesz też? O!
Перезапуску выполнена на.
Bardzo ładnie, dobra, przeładujmy może na szybko. A, 100%.
Система перезапущена. Включение главного источника питания.
O! A to teraz? O!
Всему персоналу немедленно покинуть комплекс. Внимание!
Dobra, trochę ich tu jest. Dobra, muszę przeładować. I to szybko. Uhu! Może jeszcze uciec. Dobrze by było. Dobra, czy oni poszli gdzieś?
Всему персоналу
Dobra, ich nie ma, więc ja też spierdalam.
Изоляция реактора нарушена.
Tu nie przejdę.
Резервное питание включено.
Okej, ale nie jest źle. Bądź co bądź. Ale tu nie przejdę. Dobra, ale tu mam strzałkę teraz w lewo. Bo oni chyba kolejni koledzy tu będą.
Всему персоналу немедленно покинуть комплекс.
Zginąłeś? Zginąłeś. Dobra, teraz się nie dziwię, czemu mam tyle amunicji do tego. Co to jest? Przeszukano żadnych map. Dobra. A ja i tak wolę się tu przejść, może coś innego będzie do przeszukania. A to są te nosaliny, tylko że ślepe. A, ciekawe. Okej, na pewno tędy możemy pójść.
Сбой резервного источника питания.
O ty gnoju. Dobra, ten już chyba spłonął. O, tu coś mamy. To jest bardzo, chociaż duże promieniowanie tutaj jest, więc to nie jest fajne. O, kolejna taśma.
Мы спустились на второй уровень. Входим в зал какой-то.
Okej.
Не очень большой. Электроника старая, стоит всякое такое. Стали продвигаться. Клювами не щелкали, осторожно, по правилам.
Изоляция реактора нарушена.
Все как положено, короче. Там, в общем, все тихо, но только мы до середины дошли.
Резервное питание включено.
Уроды как попрут со всех сторон. С потолка, из стен, где кабельное хозяйство всякое. Раз, и мы в окружении уже. Петров, он старшим был, дал команду, мол, в круг держим оборону. Мы из огнеметов по ним дали, твари попятились. В общем, хорошо все было, под контролем. А потом на шум здоровило пришел. Сверху откуда-то. Мы и понять еще не успели, что случилось, а он уже и уродов поломал, и наших половину. Старшова сразу в смятку.
Всему персоналу немедленно покинуть комплекс.
Санька малого отбросил так, что тот головой о колонну приложился. Сразу видно, не жилец. Здоровиллу уроды отвлекли. Он их давить пошел. А мы с Шилом бегом к выходу. Бежали вдвоем, а добежал я один. Что с ним стало, не знаю, не видел. Вот. Вот и все, в общем.
Okej, czyli te wielkie ślepe mutanty to jeszcze one będą, czyli te nosaliny, one nie są ślepe tak typowo. Weźmy sobie, zróbmy trochę. Tutaj wyczyśćmy od razu. Tu mamy co? Automatyczny, szczelny.
Всему персоналу немедленно покинуть комплекс.
Szczelny, ja nie chcę tracić powietrza, także to by było spoko. Zróbmy może jeszcze trochę amunicji, co? Dobra, mamy na maksa, także zajebiście, w sensie na maksa naładowany.
Halo, dzień dobry. Czy jest tu ktoś? Chyba są! Dobra. Dobra, wy już padacie, tak? Chyba tak.
Всему персоналу немедленно покинуть комплекс.
Dobra. Ładujmy sobie. Bardzo ładnie. Od razu możemy sobie tutaj troszkę naładować naszą psikaweczkę. No i zajebiście. Naładować, napompować. Za mną, przede mną. Nie wiem gdzie dokładnie. Ale chyba przede mną mi się wydaje. Dobra, ale póki co jest spokój, więc weźmy sobie notatkę. Kolekcja dziennik. Dziennik Stalkera 2. Starsze raporty nie kłamały. Reaktor faktycznie nadal funkcjonuje i zasila to miejsce. Zdaje się też, że przecieka, bo skąd niby miałoby pochodzić całe to promieniowanie. Może jest tu prąd, ale niewiele nam to pomaga. Ciągle dochodzi do zwarć. Nie możemy polegać na zasilaniu. Chłopaki już opowiadają sobie historię o duchach, które majstrują przy panelach kontrolnych. To oczywiście stek bzdur. Wszystko tu albo zardzewiało, albo zgniło. Nic więc dziwnego, że zasilanie nie działa jak należy. Dobrze, kochani, kończymy ten odcinek. Zwiedzanie tego opuszczonego reaktora
Покинуть комплекс.
zostawimy na kolejny odcinek, żeby były 4 i możliwe, że nam się już uda jakby skończyć tutaj tą piersi. Także dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w następnych odcinkach. Na razie!